Problematyczne premiery, perypetie Xbox oraz monumentalne budżety gier. Te i wiele innych newsów w tym wydaniu Niecodziennika Okiem Deva. Zapraszam. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, a to mój kanał Okiem Deva. W dzisiejszym niecodzienniku, czyli nieregularnym podsumowaniu najświeższych wiadomości ze świata gier, mamy sporo mocnych informacji, więc zaczynamy. Po pierwsze, przyczyny problemów z Jedi Survivor. Gdy dwudziestego ósmego kwietnia pojawił się Star Wars Jedi Survivor, gra spotkała się z falą krytyki dotyczącej jej wydajności na P C. Reżyser gry Stig Asmussen w marcowym wywiadzie dla I G N wyjaśnił, że zespół Respawn Entertainment potrzebował sześciu tygodni na jej dokończenie. Wcześniej gra była już kilkukrotnie przekładana, ostatni raz siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i Asmussen wtedy zarządził jednak ostateczną datę premiery, dokładnie dwudziestego ósmego kwietnia. To nie jest żart. Zespół również sprawdził, jakie inne gry miały być wydane w tym okresie, takie jak Redfall czy The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Pomimo problemów z wydajnością, gra stała się drugim co do wielkości debiutem Star Wars na platformie Steam. Respawn zapowiedział, że aktywnie pracuje nad rozwiązaniem problemu z wydajnością na P C, chociaż nie ma jednego kompleksowego rozwiązania dla wydajności na P C. Zespół pracuje nad poprawkami, które naszym zdaniem poprawią wydajność na różnych konfiguracjach. W tej sytuacji nie ma jednego prawidłowego wyjścia. W istocie gra musiałaby być przełożona na koniec maja, gdy jest prawdopodobieństwo, że masa graczy zajęłaby się Redfallem czy też Zeldą. Miało to szansę zaburzyć sprzedaż. Ostatecznie do tego nie doszło ze względu na em, problemy z nową grą od Arkane. Wciąż Respawn e, zbierze trochę e, jeszcze cięgów od odbiorców, a deweloperzy spędzą kolejne tygodnie na poprawkach. Kolejno, gdzie deweloper nie może, tam modera pośle. E, po premierze Star Wars Jedi Survivor gracze byli roz-, rozczarowani właśnie słabą optymalizacją i pozostawili wiele negatywnych opinii. Jej e, szybko e, obiecało naprawić problemy, ale twór-, twórca Glamboy już opublikował mod o nazwie May the Performance Be With You, mający na celu poprawę wydajności i redukcję przycięć. Przygotował on cztery wersje poprawki opierające się głównie na redukcji jakości tekstur i technice Temporal Anti-Aliasing. Mm, T A A to technika em, pozwalająca na renderowanie obrazu w niższej rozdzielczości, e, rozciągnięcie jej do docelowej, czyli na przykład renderujemy obraz w siedemset dwadzieścia p, rozciągamy do Full H D, a potem wykładzanie, e, obrazu za pomocą różnych algorytmów wykrywających kształty, krawędzie i efekty wymagające przezroczystości. To nie pierwszy raz, gdy fan proponuje rozwiązanie problemu z wydajnością wyczekiwanej gry. Podobna sytuacja miała miejsce z grą Hogwarts Legacy, która odniosła ogromny sukces, ale nadal borykała się z przycięciami i niskimi F P S-ami. Na szczęście są utalentowane osoby, które tworzą poprawki dla społeczności.
Kolejno, nieudolne gaszenie pożarów przez Bethesdę. Długo oczekiwana premiera Redfall nadeszła, ale nie obyło się bez przecieków, które pojawiły się w sieci przed jej wydaniem, aby zapobiec zepsuciu niespodzianki przez przecieki, ta zepsuciu niespodzianki. Wydawca gry Bethesda podjął dodatkowe środki ostrożności. Firma monitorowała internet w poszukiwaniu nieautoryzowanych zdjęć oraz materiałów wideo z Redfall i wystawiała żądania usunięcia oraz zgłaszała naruszenia praw autorskich, aby uniknąć rozprzestrzeniania się takiej zawartości w rzeczywistości. Czujność Bethesdy troszeczkę za daleko zaszła. Niedawno studio przypadkowo zgłosiło naruszenie praw autorskich przeciw samym sobie. Kilku fanów Redfall zauważyło, że baner na oficjalnym koncie Twitter został tymczasowo usunięty. Użytkownicy Twittera, tacy jak GamePD P M S Jordan, udostępnili zrzuty ekranu jako dowód, pokazując, że baner na koncie Redfall został zastąpiony szarym prostokątem. Wyświetlana wiadomość wskazywała, że obraz został usunięty w odpowiedzi na zgłoszenie od posiadacza praw autorskich. Użytkownik Weekend Warriors zas-, zasugerował, że Bethesda korzystała z automatycznego systemu wykrywania i zgłoszenia treści związanych z Redfall na Twitterze, co doprowadziło do zabawnej sytuacji. Nie jest je-, jednak jasne, czy zgłoszenia rzeczywiście zostały wystawione przez tego bota. E, Banner pomimo wszystko został ostatecznie, e, przywrócony, ale konto Redfall nie skomentował incydentu. Pomimo podekscytowania wokół premiery gry, ocena Redfall na Metacritic nie jest imponująca, zaledwie ma sześćdziesiąt dwa punkty na sto, teraz już nawet niżej, bo około pięćdziesiąt. Na podstawie czterdziestu czterech recenzji to najniżej oceniona gra, e, Arkane Studios, e, w agregatorze, e, Metacritic w prawie dwudziestopięcioletniej historii studia. Zachęcam do obejrzenia streama razem z, e, Filipem z Bez Schematu, gdzie grillujemy błędy i chwalimy ciekawe rozwiązania w grze, a niebawem pojawi się też kompleksowa analiza z moich wrażeń wraz z, e, prawdopodobnymi przyczynami tak tragicznego stanu rzeczy, jeżeli chodzi właśnie o Redfall. E, kolejno Sony dywersyfikuje. W ciągu niecałych osiemnastu miesięcy PlayStation ogłosiło trzy zakupy studiów gier, wszystkie poświęcone grom typu live service. W styczniu ubiegłego roku rozpoczęło się od Bungie, twórców Destiny, a następnie w marcu zakupili Haven Studios. W ostatnim czasie firma nabyła też Firewalk Studios. E, wszystko to ma na celu rozszerzenie oferty Sony, e, poza pojedyncze gry przygodowe z, em, właśnie taką kinową narracją. Firma ma, ma obecnie w planach dziesięć gier typu live service. Hermen Hulst, e, szef PlayStation Studios, przypomina, że live service nie oznacza jednego gatunku czy modelu biznesowego i s-, em, tutaj studia tworzą różnorodne gry tego typu, mające na celu zaspokojenie potrzeb różnych graczy. PlayStation nabyło Firewalk Studios, w którym współpracowało, z którym współpracowało od kie-, kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego, podobnie jak w przypadku Haven Studios, firma zdecydowała się na zakup przed wydaniem gry przez dane studio. E, Tony Hsu, Em, szef studia Firewalk mówił, że firma nie zamierza się rozrastać ponad stu pięćdziesięciu pracowników, ale istnieją inne korzyści z bycia częścią zespołu PlayStation. E, szef PlayStation wyjaśnia, że mm, studia właśnie pod marką niebieskich to globalna sieć studiów, która współpracuje ze sobą, co pozwala im na dzielenie się wiedzą i doświadczeniem. I Firewalk, będąc częścią e, tej rodziny, ma dostęp do tego wsparcia. No trzeba zawsze pamiętać o tym, że wsparcie bezpośrednio e, od na przykład e, samego Sony, gdzie wręcz Mark Cerny, czyli szef techniczny studia, nadal może wysyłać sugestie do optymalizowania kodu, no to to jest coś, co mało, mało kiedy się zdarza, ale widać, no właśnie tutaj Sony mocno inwestuje w tego typu zabiegi. I warto zauważyć, że gra opracowywana przez Firewalk nie będzie ekskluzywna tylko dla P S pięć, gdyż jednocześnie tworzona jest na P C ta, z czego no właśnie PlayStation i P C, niekoniecznie Xbox, także to jest oczywiście celowy zabieg Sony. Decyzja o tworzeniu gier na P C ma sens biznesowy, gdyż pozwala na dotarcie do większej liczby graczy. Hulst jest jednak ostrożny, gdy mówi o podejściu Sony do innych gier typu Live Service. Osiągnęliśmy znaczny postęp w dostarczaniu gier na P C w ostatnich latach, więc jeśli to ma sens dla gry i studia, to jest to świetna opcja, ale decyzję podejmiemy indywidualnie dla każdej gry. Firewalk Studios opuszcza Probably Monsters, kolektyw studiów triple A, który miał na celu zrobienie e, rzeczy w inny sposób. Często takie kolektywy właśnie są e, tym zorganizowaniem różnej wymiany wiedzy i tak dalej, no ale skoro e, jakieś studio przechodzi pod e, skrzydła Sony, no to widać tutaj mają rozbieżne interesy z tymże kolektywem i prezes i dyrektor generalny Harold Ryan stworzył miejsce pracy, gdzie twórcy mogą rozwijać się, tworzyć gry, które kochają, i Ryan twierdzi, że sprzedaż Firewalk do PlayStation nie stoi w sprzeczności z ideą Probably Monsters, gdyż Hulst dzieli jego podejście do budowania zespołów z pozytywną kulturą i inwestowania w nowe I P. Przystąpienie Firewalk do rodziny PlayStation to krok w naszej misji, aby tworzyć nowe zespoły gier triple A i nowe I P. Mamy inne ogłoszone zespoły i oczywiście inne nieogłoszone projekty. Dążymy do znalezienia najlepszej drogi na rynek dla wszystkich naszych zespołów i gier. Jesteśmy dla, e, na dobrej drodze, aby osiągnąć to, co zamierzaliśmy razem z Probably Monsters, dodaje e, Ryan. Hsu z Firewalk Studios podkreśla, że opuszczenie Probably Monsters i bycie częścią PlayStation, firmy, z którą współpracują od ponad dwóch lat, nie zmienia filozofii studia. Oczywiście nikt tego tak nie powie. I mamy szczęście, że mogliśmy ustanowić własną niezależną kulturę i filozofię rozwoju w dużej mierze dzięki współpracy naszych partnerów, zarówno z Probably Monsters, jak i PlayStation, mówi sam Tony Hsu. I od samego początku Herman i cała grupa kierownicza z PlayStation byli wspaniałymi orędownikami naszego zespołu, naszej kultury i naszej wizji. Dołączanie do PlayStation Studios tylko dalej umocni nasze unikalne podejście do tworzenia gier. I tak, z pewnością Sony będzie chciało trafić do jak najszerszego grona odbiorców, a gry typu live service mają zapewnić ten e, długi ogon sprzedażowy i stabilne, pasywne dochody. Jestem tylko ciekaw, czy to będą gry na jedną modłę, e, ale z innymi wizualiami, czy faktycznie dostaniemy wyraźnie obrębne, odrębne produkty. I czas pokaże i trzymam kciuki, by Sony nie zatraciło swojego D N A, czyli jakościowych, intensywnych doświadczeń też dla pojedynczego gracza. Następnie e, premiery sprzętów Sony. Sony testuje i wprowadza różne nowe sprzęty dla PlayStation pięć. Do tej pory mieliśmy już trzy wersje e, PlayStation pięć, e, DualSense Edge i e, PlayStation V R dwa. E, Sony pracuje nad kolejnymi sześcioma. Po pierwsze Project Leonardo, e, ogłoszony w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ma to być kontroler dostosowany do potrzeb osób z niepełnosprawnościami. Kontroler jest bardzo konfigurowalny, ma wiele wymiennych elementów i data wydania to czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Następnie nowa wersja konsoli PlayStation pięć. E, ma mieć odpinany napęd dysków, ma być wydana później w tym roku. E, będzie prawie identyczna z aktualną wersją, jeżeli chodzi o bebechy. I tutaj data wydania to wrzesień dwa tysiące dwudziestego trzeciego. E, następnie dostaniemy nowy sprzęt audio. Sony pracuje nad dwoma bezprzewodowymi urządzeniami audio dla PlayStation. Po pierwsze e, Project Nomad, czyli bezprzewodowe słuchawki douszne, i Project Voyager, bez-, bezprzewodowy zestaw słuchawkowy. Em, I tutaj kolejna data wydania to będzie koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. E, potem, e, w planach jest Q-Lite. E, Q-Lite, e, to jest nowe przenośne urządzenie. Em, nie jest to jednak, e, następca Vity. To urządzenie będzie wykorzystywać Remote Play z PlayStation pięć, oferując adaptacyjne strumieniowanie w, e, dziesięć osiemdziesiąt p i sześćdziesięciu F P S-ach. I tutaj data wydania to też czwarty kwartał dwa tysiące dwudziestego trzeciego. A na koniec, e, PlayStation Pro. E, I tutaj Insider Gaming, czyli właśnie ta strona, e, z której źródłem jest artykuł, potwierdza, że PlayStation pięć jest obecnie w fazie rozwoju. Pierwsze prototypy zestawów deweloperskich trafią do fu-, twórców first party w ciągu najbliższych miesięcy, a do deweloperów third party pod koniec roku. I data wydania to najprawdopodobniej czwarty kwartał, e, dwa tysiące dwudziestego czwartego, z czego to nie jest jeszcze żaden pot-, potwierdzony, e, zakres. I Sony nie zwalnia tempa. Nie dość, że serwuje w tym roku solidne tytuły i dodatki, to raczy nas jeszcze fanów, e, właśnie nowymi zabawkami. I Microsoft niestety ma na tym tle troszeczkę w plecy, y, wypada trochę blado, ale warto pomyśleć, ile do tego sprzętu Sony musi dołożyć, ile i czy im się to faktycznie opłaci. Zobaczymy to tym, em, dobrym tutaj wyznacznikiem będzie faktyczna sprzedaż, e, PlayStation V R dwa. Wciąż najważniejszy z perspektywy inkluzywności, też najciekawszy dla mnie będzie ten Project Leonard, e, który jeszcze wyjdzie w tym roku i mam nadzieję, że zrobi małą rewolucję w zakresie ułatwień dostępu, aby jeszcze bardziej zdemokratyzować dostęp do gier.
Kolejno, Xbox przetrwa bez A B K. Szef Xbox Phil Spencer przemawiał do pracowników firmy w związku z decyzją Wielkiej Brytanii o zablokowaniu przejęcia Activision Blizzard King przez Microsoft. Według Bloomberga Spencer podkreślił zaangażowanie Microsoftu w dokończenie transakcji mimo negatywnych skutków tych wydarzeń, dodając, że Microsoft i Activision Blizzard zmie- zamierzają złożyć odwołanie. Spencer poinformował pracowników, że zakup Activision Blizzard ma przyspieszyć strategię Microsoftu w dziedzinie gier, ale nie stanowi całości podejścia firmy do branży. Dodał, że ich plany dotyczące gier będą kontynuowane nawet bez popularnych serii typu Call of Duty, World of Warcraft czy Candy Crush. Warto zauważyć, że te informacje oparte są na relacji osoby, która rzekomo uczestniczyła w spotkaniach. Wcześniej Spencer publicznie mówił, że los Xboxa nie zależy też od przejęcia Activision Blizzard King. W lutym stwierdził, że mimo znaczenia proponowanego przez przejęcie Activision Blizzard przez Microsoft, nie jest ono kluczowe dla przyszłości firmy. Dodał, że nawet gdyby regulatorzy zablokowali transakcję, dział gier Xboxa nadal będzie istniał. I wypowiedź Spencera pojawiła się w tym trudnym okresie dla Xboxa, gdyż sprzedaż konsol napotyka trudności. Ostatnio Microsoft ujawnił e, spadek przychodów z gier o cztery procent i spadek przychodów ze sprzętu Xbox o trzydzieści procent. E, biorąc pod uwagę brak znaczących ekskluzywnych tytułów i stagnację wzrostu Game Passa na konsolach, przejęcie Activision Blizzard przez Microsoft było postrzegane jako to istotne właśnie wsparcie dla jego działań w dziedzinie gier, szczególnie w obliczu silnej konkurencji ze strony Sony i Nintendo. Zobaczymy, jak sobie jednak ostatecznie z tym wszystkim poradzą. A jak sobie poradzą? No mamy Xbox Showcase jedenastego czerwca. Xbox oficjalnie ogłosił, że Xbox Game Showcase będzie transmitowane na żywo jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W komunikacie czytamy, że podczas Showcase zostaną zaprezentowane nowe niespodzianki i pierwsze pokazy od naszych niezwykle utalentowanych wewnętrznych studiów oraz to dzień, w którym gracze, na który gracze czekali, aby zobaczyć, co trafi na Xbox, P C i Game Passa. I czas rozpoczęcia Xbox Games Showcase to jedenastego czerwca o dziewiętnastej. Postaram się tym razem zrobić na bieżąco streama z tego wydarzenia, czyli zapraszam do mnie na kanał, na streama, będę na bieżąco omawiał i reagował na ten showcase. Mam nadzieję, że to się nie skoliduje z żadnym innym dla mnie istotnym wydarzeniem. Jeżeli tak, to zrobię po prostu reakcję już po całej imprezie dnia następnego. Bezpośrednio po Xbox Game Showcase od, odbędzie się Starfield Direct, podczas którego zaprezentowany zostanie szczegółowy wgląd w wysoko oceniane R P G od Bethesda Game Studios. Nie wiadomo, jak długo potrwają obie prezentacje. Dodatkowo trzynastego czerwca o dziesiątej i tutaj to będzie chyba amerykańskiego czasu, czyli będzie gdzieś, aha tak, o dziewiętnastej naszego, odbędzie się Xbox Game Showcase Extended, który będzie obejmował szczegółowe wywiady skoncentrowane na wiadomościach z showcase'u, czyli wywiady z twórcami i parę nowych szczegółów. Także to też będzie pewnie warto do obejrzenia, jeżeli któryś z tytułów nas zainteresuje. Ponadto jeszcze Microsoft będzie wabił nowych graczy już w inny sposób niż wejście do Game Passa na miesiąc za dolara.
Microsoft ujawnił zupełnie nowy program poleceń dla znajomych, który, który pozwoli obecnym abonentom zaoferować pięciu znajomym czternastodniowy okres próbny Game Pass na P C. Oferta mm, ma pewne zastrzeżenia, ale w zasadzie oznacza to, że będziesz mógł dać swoim znajomym bezpłatny dostęp do całej biblioteki Game Passa na dwa tygodnie, pozwalając im korzystać ze wszystkich zalet usługi. Co więcej, użytkownicy będą mieli również dostęp do wszystkich innych gier, które korzystają z ekosystemu Game Passa, takie jak biblioteka E A i kolekcja od Riot. Wiadomość ta pojawiła się nieco ponad miesiąc po tym, jak Microsoft potwierdził zakończenie oferty Game Pass za dolara. Na ekranie głównym Game Pass abonenci Xbox, Game Pass Ultimate i P C Game Pass zobaczą opcję Give P C Game Pass, czyli podaruj właśnie P C Game Pass dla pięciu swoich znajomych lub dla swoich wrogów. Nie wiem, co zrobicie z tymi ofertami, zależy to tylko od was, od was zależy tutaj, jak sobie dobierzecie, komu będziecie chcieli to sprezentować. No wiadomo, że to jest po prostu zagrywka do tego, aby znaleźć sobie nowych użytkowników, dać tą, tą pierwszą dawkę, tą pierwszą działkę, że, że tak powiem, pogranie sobie na Game Passie, które jest swoją drogą dalej, wydaje mi się, jedną z najlepszych ofert, jeżeli chodzi o zawartość, jaką mamy dostępną za e, stosunkowo niską cenę, tak, tylko że to jednocześnie taki dostęp do, do biblioteki bardzo może demotywować do tego, żeby kończyć tę grę, zwłaszcza że niektóre pojawiają się w serwisie wymiennie, ale na pewno jeżeli ktoś chce spróbować pograć sobie razem na przykład w jakąś grę sieciową em, typu em, Darktide, no to to jest idealne, e, idealne połączenie, żeby można było em, właśnie sprezentować komuś ten dostęp i pograć sobie z kimś chociażby przez chwilę. Czy to się ostatecznie opłaci Microsoftowi w stosunku do tego dostępu na miesiąc za dolara? Nie wiem, no ale zobaczymy po statystykach za następny kwartał. I teraz e, news numeru, news wydania. E, w zeszłym tygodniu brytyjski Urząd do Spraw Konkurencji i Rynków C M A zablokował przejęcie Activision Blizzard przez Microsoft, powołując się na obawy dotyczące wpływu gier, e, wpływu tego ruchu na rynek gier w chmurze. Oprócz znaczącego wpływu na przyszłość obu firm, towarzyszący temu dokument opublikowany przez C M A ujawnia rosnące wymagania finansowe gier triple A. Raport, raport regulatora ujawnił, że niektórzy duzi wydawcy zgłosili koszty przekraczające miliard, miliard dolarów na produkcję swoich gier triple A. To znaczący wzrost w porównaniu do szacunkowych kosztów w wysokości około pięćdziesięciu do stu pięćdziesięciu milionów dolarów sprzed zaledwie pięciu lat. Pragnę zaznaczyć, że termin triple A został ukuty w dziewięćdziesiątym siódmym roku w stosunku do gry Final Fantasy siedem, która kosztowała wtedy, wtedy zawrotne czterdzieści siedem milionów dolarów.
Natomiast no, pomyśleć, że teraz gry kosztują miliard, no to jest niesamowite. Raport wskazuje, że produkcja gier triple A na nowoczesnych platformach może kosztować dwieście milionów dolarów lub więcej. Szczególnie podaje, że nowe dodatki dla serii Call of Duty mają budżety na rozwój przekraczające trzysta milionów dolarów, podczas gdy Grand Theft Auto sześć ma budżet ponad dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów. Dodatkowo jeden z wydawców ujawnił C M A, że produkcja znanej gry triple A kosztowała ich sześćset sześćdziesiąt milionów dolarów, nie licząc budżetu marketingowego, który przekroczył pięćset milionów dolarów. Łącznie daje to zawrotne jeden miliard dolarów, ponad miliard dolarów. Raport C M A dostarczył również nowych informacji na temat rosnących wymagań rozwojowych najnowszych tytułów Call of Duty. Activision stwierdziło, że wysokie wymagania dotyczące treści dla każdej rocznej pre-, premiery gry oznaczają, że firma nie jest już w stanie polegać tylko na jednym głównym studiu, pomijając, e, freelancerów, e, czy studia, e, co-developmentu. Teraz potrzebujemy, tutaj cytat, e, z firmy, e, teraz potrzebujemy prawie półtora głównego studia na każdą roczną odsłonę Call of Duty. Ten rodzaj presji ma przepust-, na przepustowość zmusza nas do coraz większego korzystania z usług zewnętrznych. Mówiąc wprost, rozwój i wydanie Call of Duty wymaga niezwykłej ilości zasobów finansowych i ludzkich. Według Activision, e, sytuacja ta nie ulegnie zmianie w najbliższej przyszłości. Tworzenie gier to ciężki i skomplikowany proces angażujący masę osób z różnych zakresów kompetencji. Wymaga olbrzymich nakładów pracy, czasu, a tym samym pieniędzy. Koszt tworzenia to nie tylko sprzęt i oprogramowanie, ale głównie czas pracy ludzi, a że nie wspomnę o całej kadrze okołoprodukcyjnej i marketingu. Niebawem, e, dokończę mój artykuł o tym, ile kosztuje tworzenie gier wideo od małych indyków po duży triple A, który w większym szczególe nakreśli ten prob-, problem. Tak więc obserwujcie uważnie mój blog na Medium oraz kanał YouTube, żeby być na bieżąco. Em, I to wszystko w tym wydaniu Niecodziennika Okiem Deva. Wszelkie artykuły źródłowe znajdziecie w opisie materiału. Moje nagrania znajdziecie również na wszystkich popularnych platformach podcastowych, wpisując Okiem Deva. E, zapraszam do lajkowania, subskrybowania i udostępniania materiału dalej. Jeżeli uważacie, że coś mi umknęło, nie mam racji lub też macie jakieś pytanie, na które padnie odpowiedź w najbliższym live'ie, śmiało napiszcie i, em, piszcie tutaj jak najbardziej w komentarzach, pod postami w mediach społecznościowych, gdzie chcecie. E, ja to i tak będę wszystko zbierał. E, najprawdopodobniej stream będzie w czerwcu. Karmiąc jednocześnie algorytm i pokazując, e, trochę miłości dla Łukasza, który zajmuje się od niedawna montażem, e, moich filmów, nawet jeżeli słuchacie materiałów, e, podcastowo, wejdźcie potem na YouTube'a, rzućcie lajkiem czy zasięgowym komentarzem. Pomaga to naprawdę w rozwoju kanału i za to bardzo dziękuję. W środę dziesiątego maja o dziewiętnastej w Częstochowie, Katowicach, Krakowie, Poznaniu i Wrocławiu A także jedenastego maja w Łodzi o dziewiętnastej odbędzie się Pogradajmy, czyli cykliczne spotkania graczy, gdzie omawiamy różne mm, tematy z zakresu naszej pasji, czyli gier. Spotkania są otwarte, za darmo, szczegółowe informacje znajdziecie na Facebooku e, oraz podlinkuję oficjalny fanpage w opisie, bądź też w karcie, zobaczymy, gdzie będzie się dało, a tymczasem życzę Wam solidnej dawki popkulturowej i spojrzenia na gry okiem deva.